Halo, halo, witam Was moi drodzy. Za moimi plecami Jaworzyna Krynicka i to morze mgieł cały czas widoczne, morze chmur, przepraszam, to jest lepsze sformułowanie, morze chmur. Witajcie moi drodzy w wieczornej prognozie. Dziś oczywiście, jak to zawsze co wieczór, skupiamy się na dwóch, trzech dniach i przypominam, że wieczorem jest po prostu już prognoza pogody, w której omawiamy, co się będzie działo właśnie dzień, dwa dni do przodu. I to jest właśnie prognoza. Natomiast wyliczenia dalsze to są po prostu omówienia i pamiętajmy, że im dalej, tym jest to bardziej obarczone błędem. A za moimi plecami w tym momencie mapa temperatur, jakie są w poniedziałek w godzinach porannych i no, wygląda to bardzo ładnie. Zobaczcie, godzina 8, 9 rano, na zachodzie już 9 stopni Celsjusza, również Szczecin, Gorzów Wielkopolski, Zielona Góra, tam szybko temperatury będą mogły wzrosnąć do 12-13. Polska Wschodnia 2 do 3 stopni, wyższe partie gór to temperatury będą oczywiście niższe, ale ogólnie można powiedzieć, że jest naprawdę bardzo przyjemnie. Co się będzie działo w kolejnych godzinach? Front atmosferyczny. Ten front atmosferyczny oczywiście jest już w tym momencie, przynosi do nas opady. <laughs> Przepraszam. Przynosi do nas chmury, bo opady znajdują się na północ od naszych granic <laughs> i na południe od naszych <laughs> granic, a u nas są chmury. Bywa i tak. Co tu się w ogóle zadziało? Przede wszystkim mamy układ niskiego ciśnienia. Ten układ niskiego ciśnienia znajduje się tutaj gdzieś daleko na północ, pomiędzy Danią a Norwegią. No i mamy front atmosferyczny, tylko że tutaj mamy cały zokludowany front atmosferyczny, który przemieszcza się między innymi przez Polskę. Sam niż przemieszcza się bardziej na północ niż wcześniej zakładały wyliczenia, dlatego u nas nie będzie silnych porywów wiatru. No ale też u nas nie będzie praktycznie żadnych sensownych opadów z tego frontu atmosferycznego. Coś tam popada, ale cudów nie ma. Natomiast więcej opadów będzie z drugiego frontu atmosferycznego, który znajduje się daleko na południu i tutaj ten front, on będzie przemieszczał się tak troszeczkę bardziej poziomo, bo tutaj właśnie napływa coraz cieplejsze powietrze w tym obszarze, no i tu będziemy mieli troszkę tych opadów więcej, one będą wędrowały z zachodu w kierunku wschodnim, będzie działo się po prostu troszeczkę więcej. No ale na razie jest jak jest i musimy, że tak powiem, to przetrwać. Sprawdźmy, jak sytuacja będzie wyglądała w nocy oraz we wtorek. Tak jak wspominałem, ten pierwszy front opuści nasz kraj praktycznie bezopadowo, bezobjawowo. Natomiast na ciepłym froncie atmosferycznym, szczególnie przez Polskę Północną, we wtorek będą przemieszczały się opady deszczu, które powinny opuścić nasz kraj około godziny 16-17. Następnie kolejna strefa będzie wędrowała opadów przez Polskę Północną, a my dostaniemy się w strefę zdecydowanie wyższych temperatur.
No i zacznijmy od ciśnienia. Przede wszystkim na południe od naszych granic jest wyż. Jest wyż, który jest połączony wałem wysokiego ciśnienia z tym bardzo silnym wyżem daleko znajdującym się nad Rosją. No i przyjrzyjmy się bliżej Polsce. W nocy ciśnienie najwyższe w Polsce południowej, tutaj 1019 do 1020 hektopaskali. Polska północna 1011, 1010 hektopaskali. Tutaj to ciśnienie będzie po prostu najniższe. W dzień niewiele się zmieni, chociaż w Polsce północno-zachodniej ciśnienie zacznie spadać 1010, 1011 hektopaskali. Co dalej? Ano, w godzinach popołudniowych i wieczornych znów wahania ciśnienia, tylko że tak jak mówię, zmieni się. W Polsce wschodniej już nie będzie najwyższego ciśnienia, tylko to najwyższe ciśnienie będzie w Polsce południowej. Co więcej, do Polski zacznie już napływać zdecydowanie cieplejsze powietrze. Jest to widoczne szczególnie w godzinach popołudniowych i wieczornych we wtorek, choć tak jak wspominam, ten front atmosferyczny, który przeszedł, to był front zokludowany. Więc on niesie wzrosty temperatur, ale te wzrosty temperatur nie są zbyt duże. Ciepły front atmosferyczny będzie wchodził do Polski w nocy z wtorku na środę i w środę. Natomiast w oddali widzimy chłodny front atmosferyczny, który będzie ściągał do nas chłodniejsze powietrze, ale na razie nim się zupełnie nie przejmujemy, ponieważ jesteśmy przed właśnie tą sytuacją z napływem zdecydowanie cieplejszych mas powietrza. Ładnie to wygląda. Podoba się dla mnie mocno. <laughs> Podoba się dla mnie mocno. Sprawdźmy, jak pogoda będzie wyglądała w nocy. Jak będzie wyglądała w nocy, następnie w dzień. Zaczynamy oczywiście od nocy. W poniedziałek strefy opadowe kolejne zaczną pojawiać się w województwach północno-zachodnich, również zachodnich. Opady deszczu po północy szczególnie będą wchodziły coraz mocniej do województwa lubuskiego, następnie województwa wielkopolskiego i do godzin porannych rozpada się praktycznie nad całą Polską północną, również nad całą Polską centralną. Na południu więcej przejaśnień i tutaj padać nie powinno. Tak jak wspominałem, tych opadów deszczu troszeczkę będzie. Przed północą lokalnie, punktowo może popadać mocniej. Uwaga! Niewykluczone, że gdzieniegdzie zagrzmi, chociaż szansa na to jest naprawdę nieduża, ale nie można wykluczyć również wbudowanych nie tyle układów konwekcyjnych, co wbudowanych komórek konwekcyjnych w tą całą strefę. Temperatury w nocy z poniedziałku na wtorek przyznać się trzeba, że będą dosyć wysokie. W województwach zachodnich powyżej 10 stopni Celsjusza. Polska południowa i południowo-wschodnia z niższymi temperaturami od 4 do 5, północny wschód od 4 do 5. Tamte temperatury będą niższe. No ale tutaj widzimy, że do rana cały czas będzie propagacja tych ciepłych mas powietrza. Tak jak wspominałem, porywy wiatru nad Polską nie będą zbyt silne. Mocniej powieje nad Morzem Bałtyckim od 40 do 50 km Na południu od 10 do 30 km, ale to są za słabe porywy, żeby tutaj w jakikolwiek sposób dawać ostrzeżenia. Co się będzie działo w dzień? Strefa opadowa będzie wędrowała bardzo szybko w kierunku wschodnim. Wzdłuż, bo ta strefa będzie dosyć szeroka, wzdłuż tej strefy troszeczkę więcej tych opadów będzie. Natomiast ta strefa dosyć szybko zostanie zepchnięta w kierunku południowo-wschodnim. A więc będziemy widzieli, że ten front zacznie zmieniać swoją pozycję, bo na początku mniej więcej wyglądał tak. Następnie w godzinach popołudniowych będzie już wyglądał tak, a od południa zacznie wchodzić już zdecydowanie cieplejsze powietrze. No i tak go około godziny 18-19 mniej więcej będzie wyglądało. Sprawdźmy sobie jeszcze strefy opadowe. Za tą strefą opadową w godzinach przedpołudniowych znów w Polsce północno-wschodniej, gdzieniegdzie możliwe jakieś komórki konwekcyjne. Natomiast po południu wieczorem wejście właśnie tej kolejnej strefy opadowej, ale tutaj tych komórek konwekcyjnych raczej być nie powinno. No i właśnie, jeśli chodzi o te komórki konwekcyjne, to tutaj widzimy w nocy z poniedziałku na wtorek troszkę energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji na północnym zachodzie, województwo kujawsko-pomorskie, następnie też województwo warmińsko-mazurskie, województwo podlaskie. Ale uwaga, to jest 40 do 50 dżuli na kilogram, więc szansa na jakieś wyładowania jest mała, ale wykluczyć jej w żaden sposób nie można. Natomiast warto zwrócić uwagę na opady, które mogą występować, no, które będą występowały i najwięcej ich będzie w pasie od województwa lubuskiego przez mazowieckie, podlaskie. Tutaj od 10 do 16 mm opadu do wtorku do godzin wieczornych, więc można powiedzieć, że no troszkę większa ilość tego opadu właśnie. Co z temperaturami? A no we wtorek temperatury jeszcze mocniej nam wzrosną, już w całym kraju będziemy mieli powyżej zera, natomiast na zaznaczonym przeze mnie obszarze będziemy mieli powyżej 10 stopni Celsjusza, chociaż nadal nie będzie to 16, 17, ale 12 do 13 stopni, więc tutaj zdecydowanie cieplej. Polska północno-wschodnia i wschodnia od 4 do 6 bądź 8 stopni wieczorem. Delikatny spadek temperatury, ale to delikatny spadek temperatury. We wtorek troszeczkę mocniej powieje w województwie pomorskim, tutaj nad morzem 60 do 70 km, ale w godzinach południowych i popołudniowych już powinno się uspokajać, to znaczy już tych porywów powinno być mniej. Natomiast po południu zacznie mocniej wiać, szczególnie w Tatrach, po stronie słowackiej, ale po części polskiej też, Nowy Targ 60 do 70 km na godzinę, więc tutaj też zwróćcie na to uwagę. Na pozostałym obszarze nie powinno mocno wiać. Co w kolejnym dniu? Ano w środę przejście kolejnej strefy opadowej, no i napływ zdecydowanie cieplejszego powietrza w Polsce południowo-zachodniej połączony z bardzo ładną pogodą. Tylko to nie potrwa długo. Ten sektor tego ciepłego powietrza będzie dosyć wąski. No i w najcieplejszym momencie dnia w okolicach Wrocławia 14 do 15, a niewykluczone nawet 16 stopni Celsjusza. Wiatr w całym kraju będzie słaby, od 10 do 30 km na godzinę. No i to wszystko z mojej strony. Życzę Wam dobrego dnia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć. Partnerami naszego kanału są Endorfy, producent wysokiej jakości podzespołów komputerowych i wyposażenia dla streamerów. Kupując u naszych partnerów, wspierasz rozwój kanału. Podbij ten film, napisz komentarz, oceń go, zasubskrybuj kanał, tym również wspierasz rozwój kanału. Możesz wspierać nas również finansowo na Patronite, YouTube lub stawiając kawę na Buy Coffee. Zainstaluj aplikację Monitor Burz, aby być na bieżąco z sytuacją pogodową w Polsce i nie daj się pogodzie zaskoczyć.